Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj, moi drodzy, omówimy sobie dosyć popularne ostatnio teorie spiskowe w World of Warships, a jest tego całkiem sporo. Tutaj w międzyczasie będą się przewijały moje bitwy ze sprintu rankingowego, znaczy bitwy, dwie takie dłuższe, jedna, kilka takich pojedynczych akcji, gdzie pokazywane było, jak ten sprint jest niedopracowany, jakim to jest poronionym pomysłem i w ogóle. Chodzi mi głównie o to, że każda klasa może walczyć z każdą, nie ma, że pancernik na pancernik, czy niszczyciel na niszczyciel. To jest głupota, ale sam tryb był śmieszny, bo pokazywał, jak bardzo ludzie źle grają w tą grę. Ale nie o tym. Dzisiaj będziemy sobie mówić o tych teoriach spiskowych, także wypisałem sobie na karteczce, postaram się jakoś tak w miarę sensownie, krótko je omówić. Więc tak, pierwsza teoria to jest RNG przypisane do konta. Jest pewien pan, który nawet streamuje, który twierdzi, że jeżeli zakładamy konto i wtedy przypisze nam się złe RNG, no to mamy kiepskie statystyki. Wtedy nie trafiamy w przeciwnika, wchodzą werpeny, torpedy jakieś tam nie dają zalań i takie rzeczy. I można to rozwiązać w ten sposób, że po prostu zakładamy kilka innych kont, gramy trochę bitewek, no i wtedy mamy czas, żeby w końcu wstrzelić się w konto z dobrym RNG i że tak robią gracze z topowych klanów. Przy czym no, o prawdziwości tej tezy nie będę się tutaj wypowiadał i o sensie tego zachowania ogólnie. Jako przykład podam swoje konto. Zaczynałem jako totalny pomidor. No teraz cały czas systematycznie te statystyki idą w górę. Przez żółty, zielony, teraz powoli robi się błękitny. Także ja nie wydałem na World of Warships od ponad roku nawet grosza. No fakt faktem, zaraz ktoś powie, że jestem cecekiem, dostaję rzeczy za darmo, premium i takie rzeczy, ale będziemy o tym mówić później. Idziemy poziom wyżej, było RNG przypisane do konta, a teraz powiemy sobie o RNG przypisanym do klanu. Moi drodzy, jeżeli dobry gracz wejdzie do klanu słabego, to jest taka teoria, że jeżeli powiedzmy gracz ma 55 powiedzmy procent WR-ki, a średnia klanowa wynosi 40, tam nie wiem, 5, no to będzie go gra ciągnęła w dół, żeby go dorównać do średniej klanowej z WR-ką. Może mieć dobry damage, dobry PR, ale będzie miał kiepski winrate, bo klan go ciągnie w dół. Także to też jest taka teoria. Ja zaraz tu wam wszystko mówię na przykładzie swojego konta, żeby nie było. Trzecia to taka bardziej śmieszna teoria jest, nie wiem czy wiecie, jak wchodzimy na ekran otwierania kontenerów w grze, mamy animację tej barki, to tam często kręci się trzech marynarzy. Jeden stoi na takim podwyższeniu, jeden zamiata podłogę, a trzeci coś tam poleruje torpedę, powiedzmy. I krąży pogląd, że jeżeli puścimy sobie otwieranie kontenerów wtedy, kiedy ten gościu jeden poleruje torpedę, to jest większa szansa na to, że otrzymamy sobie super kontener.
To taka tam dziwna teoria. Na temat superkontenerów słyszałem jeszcze jedną teorię, znaczy słyszałem, wygrzebałem z forum i z Discordów. Żeby dostać superkontener, robimy potrzebnego expa na odebranie kontenerów i ich nie odbieramy. Jak zbliża się północ, niestety nieokreślone jest, jak blisko do tej północy ma być, to zbieramy sobie wszystkie trzy kontenery, no i wtedy mamy większą szansę, jeżeli bierzemy spróbuj szczęścia na to, że właśnie, że wypadnie znowu superkontener. Tylko no, mówię, nie wiadomo, o której to trzeba dokładnie robić. Fakt faktem nie odbieramy kontenerów, to jest kolejna teoria. No i moja ulubiona teoria, moi drodzy, konto premium poprawia RNG i losowania. To jest coś niesamowitego. Ludzie twierdzą, że jeżeli kończy im się konto premium, to zaczynają przegrywać, bo system przypomina im o tym, żeby opłacili kolejny <laughs> miesiąc. No wydaje mi się to, powiem wam, mało realne, ale o tym też będę mówił na przykładzie. Założyłem sobie konto, w którym chciałem udowodnić, że można mieć dobre wyniki w grze, nie wydając nawet grosza. No fakt faktem mam tam mało bitew, bo to jest około 100 bitew, ale żeby nie być gołosłownym, to postaram się je wam zaraz tutaj pokazać to konto, jak ono wygląda. Ogólnie większość rzeczy jest fioletowa. Fakt faktem tier był dosyć niski, bo tam maksymalnie szóstka była grana. To i damage nie są wysokie, i exp nie jest wysoki, ale WRK jest całkiem ok, także i tak jest to wynik lepszy niż czwarte serwera na tym koncie. I tam nie była wydana nawet złotówka, także można, jeżeli się potrafi, także to też taka sprawa. Tutaj jedna teraz z teorii, z którą jestem w stanie się zgodzić. Przy czym można to również na różne sposoby wytłumaczyć. Pierwsze ileś tam bitew na nowym okręcie, który sobie zdobędziemy, czy to drzewkowym, czy to premium, jest całkiem fajnych. I z tym jestem w stanie polemizować. To ja mogę nawet się powiedzieć, że to jest po części prawda, ale może to wynikać z różnych rzeczy też. Powiedzmy, że kupujemy sobie nowy okręt i gramy nim bardzo ostrożnie, bardzo zachowawczo, robimy dobre wyniki, bo ustawiamy się odpowiednio. Po tym, jak sobie zobaczymy, że ten okręt robi fajne wyniki, to gramy coraz bardziej odważnie i tam powiedzmy mija tam 10-5 bitew, gdzie szło nam bardzo dobrze, bo graliśmy ostrożnie. No i robi się nagły spadek formy, bo poczujemy się w okręcie zapewnie, zaczynamy szarżować, zaczynamy ginąć. No i stąd się może brać właśnie ta teoria o tym, że pierwsze bitwy na jakimś tam danym okręcie są dużo lepsze do zagrania. Co dalej? No protection. No to o tym słyszeliśmy często, że wchodzi sobie totalny pomidor, walczy z jakimś gościem, który ma fioletowe statystyki, leci salwa, która nie ma prawa nie trafić, ale nagle okazuje się, że albo pociski overpenują, albo nie trafiają, albo w ogóle jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Z tym się często spotykam, no ale to jest wszystko kwestia tego, To jest wszystko kwestia tego, jak wygląda RNG, jak nam polosuje, jak nam po prostu te pociski rozrzuci. No i kwestia mechaniki, że określone pancerze są przebijane, określone nie są przebijane, coś tam może po prostu nie trafić. Trzeba wziąć pod uwagę też rozrzut, odległość, sigmę. To wszystko bierze pod uwagę, jeżeli mamy chęć ponarzekać sobie troszeczkę, że RNG chroni kogoś gorszego. Bardzo często zdarza się, że jeżeli ktoś burtę pokazuje, no to za tą burtę jest bardzo karany. Spójrzcie sobie właśnie na to, co się tutaj teraz dzieje. Mamy różową panterę, która wpłynęła sobie na kapa z łączonym hydro i strzela do mnie z niecałych 5 km. Mimo dwóch overpenów wchodzą dwie cyty i gościu jest na 800 HP po jednej salwie w tej bitwie. Także no, jak ktoś chce zginąć, no to zawsze sobie znajdzie wytłumaczenie, dlaczego to się stało. Broń Boże, nie będzie to jego wina. Ruskie OP. To jest też jedna z teorii, z którą jestem w pewien sposób w stanie się zgodzić. Stalingrad jako okręt za stal wyszedł radziecki, wiadomo, sama nazwa nawet na to wskazuje. No jest bardzo mocny, bardzo celny i bardzo mocno bije. Mamy Smoleńska, który jest również bardzo mocny. W odpowiednich rękach oczywiście, bo jak trafi w złe ręce, no to może mieć wszystko, i radar, i dym, i torpedy, i hydro, i wszystko będzie, i to i tak nie pomoże. Tutaj mamy przykład, jak wygląda starcie niszczyciela z pancernikiem. Także ja tu sobie jeszcze w międzyczasie pozwolę na chwilę zamilknąć i otworzę sobie podgląd na swoje statystyki.
Torpedoes direct front.
Więc tak, no protection było, rosyjskie okręty są OP. No wiadomo, było też takie przekonanie, że rosyjskie studio, które tworzy World of Warships, nie będzie nerfiło swoich okrętów. No tutaj troszeczkę bym się z tym też nie zgodził, bo no, chociażby ostatnio Kreml dostał nerfa. To są okręty oczywiście bardzo mocne, ale nie ma żadnego z tych okrętów zrobionego na tyle mocnego, żeby nie móc sobie z nim poradzić. Tu kolejny przykład. Miałem jeszcze jedną fajną akcję nagraną, gdzie koleś właśnie na Kagero również płynął. Nie nagrałem właśnie, tylko zapomniałem o niej, teraz mi się przypomniało. Gościu na Kagero nie założył sobie sygnału na detonację na bitwy rankingowe, czy tamte rankingowe sprinty i dostał detonację, także po wymianie uprzejmości z działu zakończyła się jego przygoda. Czyli tak, RNG przypisane do konta, RNG przypisane do klanu, pucowanie torpedy przy otwieraniu kontenerów, konto premium poprawia losowanie, totalna bójda, pierwsze ileś tam bitew jest prostsze, lepsze, to z tym jestem w stanie się zgodzić, ale tak jak wam mówiłem, jest pewne wytłumaczenie. No protection, no to kwestia RNG i mechaniki. Ruskie OP są mocne, ale nie powiedziałbym, że są OP, no z drobnym wyjątkiem z Smoleńska. No i 3 kontenery o północy, żeby otwierać, nie zbierać ich w ciągu dnia. No i tutaj ostatnia akcja, którą wam chciałem pokazać ze sprintów. Jak widzicie, żadnych manewrów gościu liczył chyba, że mi zdmuchnie pierwszą salwą, a tu jednak moje torpedy okazały się lepsze niż jego działa. I już wam tutaj omawiam sobie wyniki na moim koncie.
Jak widzicie, na razie jest trochę zielonego, jest trochę fioletowego, ale ja na tym koncie, tak jak mówię, nie wydałem ani grosza już od bardzo długiego czasu. No i spójrzmy sobie tutaj. Tu mamy dwie bitwy 50%, tu mamy trzy bitwy 66, 2 400 i tu mamy trzy bitwy, gdzie mam 33% WR-ki, 1974 punkty. Także nie wydaje mi się, żebym nagle przestał umieć grać w tą grę. I na to, że jednego dnia RNG jest dobre, drugiego jest złe, to jeszcze bym może się zgodził, przy czym też jest taka teoria, że jeżeli gramy w dywizjonie i komuś tam źle losuje, bierzemy ósemki, rzuca na dychy ciągle, jest taki problem właśnie, to albo się przelogowujemy, albo oddajemy komuś innemu dowodzenie w dywizjonie, no i to też troszeczkę pomaga tam poprawić sytuację z RNG, czasami się udaje, czasami nie. Też ja taką teorię spiskową jedną wysnułem, że jeżeli idzie mi dobrze na rankedach, to nie wchodzę na randomy, albo odwrotnie. Jeżeli mam dobre losowania, fajne drużyny na bitwach randomowych, to nie wchodzę na koopy, bo wiadomo, że tam będzie kicha i to mi się w pewnym stopniu sprawdza. Również na wygrzebywaniu tych antyków z Discordów znalazłem coś takiego, że jeżeli ukryjemy sobie statystyki, to łatwiej nam wygrać rankedy. No tutaj był 1 na 1, więc nie ma to żadnego odniesienia. Spójrzmy tutaj dalej. No fiolety, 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 fakt faktem więcej bitew, więc ten fiolet powinno być trudniej utrzymać. Dwie bitwy, fiolet, WRK 0. Tutaj mamy już znowu sytuacja wraca do normy i nie było tu żadnej zmiany. Nie kupiłem żadnego okrętu, nie dokupiłem konta premium, nie zrobiłem tutaj kompletnie nic, co by miało wpływ na tą grę. Więc jak widzicie, nie ma żadnej, absolutnie żadnej zależności pomiędzy tym, co robimy. O, tutaj piękny przykład. 13 bitew, 46% WRK. Grałem jak gówno, a tutaj mamy 2 dni wcześniej 12 bitew, 66. I nic się między tymi odstępami czasu tutaj nie zmieniało. Żadnych zakupów, żadnych innych rzeczy. I jeszcze Wam tutaj, no nie, tutaj jeszcze jest dalej fioletowo, że tutaj nie. I już Wam pokazuję swoje konto, które założyłem, nie wydając ani złotówki, żeby udowodnić, że w tej grze można grać dobrze, właśnie nie wydając pieniędzy. Internety. No co jest?
O, no i to jest właśnie konto założone na potrzeby udowodnienia tego, że żadne wydatki ani żadne teorie spiskowe nie mają żadnego pokrycia. Bitew jest mało, nick jest błędem, ale jak widzicie, wyniki są całkiem przyzwoite. To są bitwy losowe, w dywizjonie zagrane były tylko bitew 11, przy czym jak widzicie 36% WR-ki, no ale z różnymi osobami grałem, także różnie to wychodziło. PRK stabilnie, damage niski, bo były to niskie tiery. Mam tutaj podgląd na to, co to było? No, do czwórki grałem na tym. Jak widzicie, wszystko na fiolecie jest porobione. Więc takim słowem podsumowania, moi drodzy, powiem wam tylko, że lepiej nie łapać się teorii spiskowych, tylko po prostu zastanowić się nad tym, jak gramy. Ja wiem, że bardzo ciężko jest przyznać się do błędu i do tego, że się grać nie potrafi, ale to będzie, wydaje mi się, najprostsza droga. Często oczywiście RNG nam rozrzuci salwę, no wpadną nad penetrację, no ale to już kwestia mechaniki. RNG ma wpływ tylko i wyłącznie na to, gdzie pociski spadają, a to, co się z nimi dzieje, to już jest kwestia mechaniki, więc lepiej się z nią dobrze zapoznać. Jak widzicie, bez wydawania pieniążków można mieć fiolet, no tylko, że trzeba chcieć i trzeba umieć, a jeżeli się tego fioletu nie ma, no to raczej słabym wyjściem jest tłumaczenie się, że albo nie opłaciłem konta premium, albo ktoś miał kupiony okręt premium nowy, albo coś tam, nie wiem, noob protection czy inne rzeczy. Po prostu jak się nie umie grać, to trzeba się do tego przyznać. Także z mojej strony na dziś to jest wszystko. Do usłyszenia i na razie.